Teraz chciałem poruszyć z wami temat związków, związkowy. No Jacek jest szczęśliwie zakochany, tutaj podziwia Hanię, która tutaj prężnie walczy o finał.
O, w szczęśliwym związku, z Haneczką. Cudownie. Zazdroszczę im.
Ale Sylwia, no właśnie twoje rozstanie przebiegło bardzo cicho, wy gdzieś tam porozumieliście się chyba i nie było wywlekanych, że tak powiem, tych brudów na zewnątrz, no ale nie u wszystkich tak się da.
Mhm.
Dzisiaj głośna sprawa Dody i jej jeszcze aktualnego chyba męża.
Mhm.
Jak to zrobić, żeby faktycznie to tak było cicho, w zgodzie, żeby, wiesz, bo jednak my o tym piszemy i okej, mamy kliki i tak dalej, ale to jest jednak z jednej strony dziwne trochę.
Wiesz co, to jest, ja myślę, że... Oddaj kwiatka. <laughs> Żartowałam. Wiesz co, powiem ci, że to jest bardzo trudne, bo zawsze jak jest rozstanie, to w grę wchodzą skrajne emocje. I wszystko tak naprawdę zależy od dwójki ludzi, co jest dla nich ważne. Jeżeli dla nas było najważniejsze to, żeby nasza córka jakby nie odczuła tego, no to jakby postawiliśmy na priorytety, schowaliśmy własne na jakieś tutaj, wiesz, złe emocje do kieszeni i po prostu zrobiliśmy to po cichu. Uważam, że Doda bardzo ładnie jakby przeprowadziła cały ten początek rozstania. Przecież oni nie mówili za bardzo, nie było za dużo tych skandali, nie było za dużo, wiesz, pisania. Ja nie cierpię takiego prywatnego prania brudów, bo to jest przerzucanie się błotem, a tak naprawdę prawda zawsze leży po środku. To nigdy nie jest tak, że ktoś jest idealny, a ta wina jest tylko po jednej stronie. Poza tym każdą sytuację można opowiedzieć na 50 różnych sposobów i wszystko jest tak względne, więc jakby wiesz, uważam sobie, że jedyną taką opcją dobrą rozstania jest cisza i spokój. I ja uważam, że takie trudne sytuacje lubią spokój, bo to, że wy piszecie, ja wiem, że to jest wasza praca, ale to, że wy piszecie, jakby jeszcze potęguje to, bo ta druga osoba to czyta, dochodzą kolejne emocje, kolejna agresja i to nigdy nie jest dobre.
Ale wiesz, Sylwia, tutaj ci muszę przerwać, bo na przykład kiedy ty publikujesz jakieś oświadczenie, nazwijmy to oświadczeniem, post na Instagramie, mówisz, że się rozstałaś, no to chyba też po to, żeby to dotarło do ludzi, tak?
No.
A my jesteśmy po to, żeby właśnie...
Tak, ale widziałaś, w jaki ja to sposób zrobiłam. Ja tylko oświadczyłam, że się nie jestem już w związku od jakiegoś czasu, że wszystkie jakby, wiesz, podejrzenia, no ja mam tam 800 tysięcy osób, ja dziennie dostawałam po kilkanaście wiadomości, gdzie jest tata Antosi, a dlaczego już nie mamy razem zdjęć, byliście taką fajną parą, jakby, wiesz, no jakby ja pokazuję swoją prywatność, więc nie czułam się dłużej, jakby czułam się w obowiązku, żeby powiedzieć ludziom, co umiem. Nie chciałam zdradzać szczegółów, nie będę mówiła, że dzisiaj na obiad jadłam zupę serową, bo ja nie jestem tego typu osobą. Natomiast chcę powiedzieć, że zdarzyło się w moim życiu coś ważnego. Wiesz, ja ci też coś powiem, myślisz, że mi było łatwo? Ja nie chciałam się do tego przyznawać. Nigdy kobieta, która jest po rozstaniu, nie chce o tym mówić. To nie jest dla mnie żaden jakby bonus, wiesz, dla mnie to była ujma. Ja marzyłam o tym, żeby mieć taką rodzinę, jak mają moi rodzice. Moi rodzice są prawie 40 lat razem, świętują rocznicę ślubu co roku.
Z wielkimi fanfarami, bardzo się kochają i do tej pory trzymają się za ręce. Więc jakby to był mój cel w życiu, żeby mieć taką rodzinę. Jakby ja będąc w związku ze swoim byłym partnerem, miałam takie założenie, jakby no wiesz, nie decydujesz się na dziecko z kimś, z kim nie planujesz być do końca życia. I uwierz mi, że opublikowanie tego dla mnie i tak było bardzo trudne. I bardzo nie chciałam tego robić, ale jednak pojawiły się gdzieś pomysły, domysły, było bardzo dużo zapytań. Ja już czułam, że ludzie wyczuwają i po prostu czułam się w obowiązku poinformować tylko o fakcie. Nie pisałam o szczegółach, jak to było i tak dalej. Po prostu chciałam, żeby ludzie wiedzieli, już też tak trochę dla jakby, wiesz, spokoju, żeby ludzie wiedzieli, jak wygląda sytuacja. Poza tym no nie chciałam ukrywać pewnych rzeczy, wiesz.